Kolejne dokumenty w naszych portfelach ulegną zmianie. Chodzi o to, by na terenie Unii Europejskiej wszystkie miały jeden wzór. Od stycznia będą wydawane nowe dowody tożsamości, z których znikną informacje o adresie zameldowania, kolorze oczu i wzroście, a nie będzie na nich również zeskanowanego podpisu właściciela dowodu. Kolejnym z dokumentów, jakie ulegnie zmianie, to prawo jazdy. Modyfikacje są na razie na etapie uzgodnień międzyresortowych. Ministerstwo Infrastruktury i Rozwoju tworzy projekt rozporządzenia, który ma przystosować krajowe blankiety do wymagań Unii Europejskiej. Dla kierowców najważniejszą zmianą będzie zaznaczenie wszystkich uprawnień posiadacza, a nie tylko tzw. kategorii wynikowych, czyli będących następstwem zdania konkretnego egzaminu. Przykładowo, osoba, która uzyska prawo jazdy kategorii B, w myśl nowych przepisów na dokumencie będzie miała zaznaczone uprawnienia nie tylko do jazdy samochodami osobowymi, ale także motorowerami, czyli kategoria AM, oraz kładami i innymi czterokołowcami o masie do 400 kg, czyli kategoria B1. Zmiany te mają ułatwić procedurę wymiany polskiego prawa jazdy na zagraniczne. Na ostateczną wersję projektu jeszcze jednak poczekamy.